Jak wiecie, mamy dwa produkty i teraz jaka jest różnica między produktami? Mamy tutaj produkt z keratyną hydrolizowaną i produkt z kolagenem hydrolizowanym. I teraz tak, Keratin Ultra będzie typowo na wspomaganie zatrzymania wypadania włosów, na wspomaganie szybszego porostu i wszystkiego, co ma do czynienia jakby z stworzeniem włosa, tak, czyli z produkcją samego włosa, łodygi włosa. Kolagen natomiast będzie ogromnym wsparciem dla Waszej skóry głowy. Nie tylko dla skóry głowy jako skóry samej, ale również dla naczyń krwionośnych, które się tam znajdują. I tutaj oprócz hydrolizowanego kolagenu znajduje się też kwas hialuronowy, krzem, pokrzywa, witamina C, ogólnie bardzo bogaty skład, bardzo mocno skupiony właśnie na wsparcie skóry i naczyń krwionośnych, więc troszeczkę się różni składem od tego, co mamy na rynku. I znajdziemy tu kolagen typu pierwszego i trzeciego, czyli właśnie typowo na skórę i naczynia krwionośne. I teraz to też znaczy, że kolagen i keratyna są hydrolizowane, znaczy, że one są wstępnie, jakby ich struktura jest już częściowo rozłożona na mniejsze części, że jest to o wiele łatwiej przyswajalne przez wasz organizm i o wiele szybciej przyswajalne, także wykorzystujecie to, jakby wasz organizm nie musi się męczyć, żeby z tego skorzystać. I te takie właśnie dwie wersje są o wiele łatwiej biodostępne dla naszego organizmu. I teraz, jeżeli zależy Wam tylko na tym, żeby przyspieszyć swój porost włosów, żeby wspomóc się przy wypadaniu włosów, to wybieracie keratin. Jeżeli chcecie, macie na przykład problemy ze skórą głowy, swędzi Was, boli, jakieś macie stany zapalne, to bardziej bym szłam w kolagen. Natomiast jeżeli chcecie sobie zapewnić wielopłaszczyznowe działanie, to możecie te dwa połączyć i macie wtedy kombo po prostu nie do zdarcia. Ale to nadal, pamiętajcie, jest tylko wsparcie. To nie zastąpi waszej pielęgnacji, to nie zastąpi waszej diety, to nie zastąpi waszych dobrych nawyków, bo to są tylko i wyłącznie wspomagacze.